Dobra, czapka jest. Cześć. Dzisiaj pierwsza część, jak sobie zaktualizować falownik, jak go przygotować do pracy, takie podstawowe ustawienia. A dzisiaj bez baterii. Sama aktualizacja z przygotowaniem do aktualizacji, bo to też w sumie jest ważne. Jest to dostępne w instrukcji, nie wiem czy na polskich stronach Sofara jest dostępne. Ja mam z internetu. No to co? To chyba zaczynamy. Jak już mamy zrobione okablowanie, oczywiście nie patrzcie tutaj, bo to jest wersja testowa, cały czas jest testowa, chociaż bardzo żałuję, że nie robiłem od początku tak jak ma być. Na przykład w tym miejscu potrzebuję rozdzielnicę natynkową, jednak taką dosyć dużą, metr wysoka na 60 cm. Jakbyście coś znaleźli w internecie w rozsądnych pieniądzach, może być nawet używana, to bardzo chętnie nabędę drogą kupna. Z tego względu, że robiłem z tego, co miałem i chciałem to jakoś tak poskładać, ale oczywiście no, już mi będzie brakować, już mi brakuje miejsca. A tutaj też jeszcze tam strona PV niedokończona. Tak wstępnie oczywiście tutaj zabezpieczeń przepięciowych nie ma. Ale to wracając do aktualizacji systemu. Najlepiej sobie uruchomić i aktualizować falownik przy zasilaniu sieciowym. Wszystko mamy mieć wyłączone, bo tutaj nie wiemy, co się nam wydarzy w trakcie aktualizacji. Na pewno bateria rozłączona, nic nie dotykamy. Jeżeli chodzi o stronę PV, ja na wyłączniku sobie tutaj na off. Wszystko jest na off. Do aktualizacji potrzebny nam jest pendrive, którego wpinamy w miejsce dongla Wi-Fi, którego ja nie używam. No jak widać na załączonym obrazku, oczywiście tutaj wszystkie uchwyty muszą być poprawione, wszystko musi być zrobione. Ale na razie tak to wygląda. Pendrive jakikolwiek, FAT32, ale to zaraz do tego wrócimy. Dobra, i jesteśmy w naszym menu. Mam nadzieję, że będzie widać. Trochę klepania będzie. Palcyma. Dobra. Najważniejsza rzecz. Tutaj świeci się alarm. Ja już wyłączyłem falownik. I teraz hasło do ustawień zaawansowanych. I robimy sobie taki numer jak switch off i go potwierdzamy. Oczywiście on jest już wcześniej potwierdzony, ale Także podpinane wszystko i idziemy do komputera wrzucić pliki aktualizacyjne. Jak już jesteśmy przy komputerze, włożyliśmy naszego pendrive'a. Bardzo ważna rzecz, FAT32 tak powinien być sformatowany. No i tutaj szybkie formatowanie wystarczy. Jak mamy sformatowany pendrive, wybieramy nasze firmware. Tutaj najnowszą wersję V10 będę wrzucał. Tak to wygląda. Na pendrive'ie musi być w katalogu. Goły katalog, firmware i oczywiście safety parameter, ale to już zaraz powiem, pokażę podczas aktualizacji firmware'u, że safety jest potrzebne. Co do safety parameter, mamy też dosyć sporo danych i tutaj mamy dużo, dużo krajów do wyboru. I tu my potrzebujemy Polskę. Z tego, co wyczytałem w różnych opisach jeszcze, do tego falownika, jeżeli chodzi o baterię, to potrzebujemy wersję 0.12.0.0.3. Działa. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale działa. Ta cała instrukcja tutaj aktualizacji jest też fajnie opisana. Nie ma żadnej filozofii z tym. Co i jak zrobić, jak aktualizować, czy tak samo aktualizacja firmware'u. Tak to wygląda. Oczywiście hasło nasze tajne, wszyscy tajne hasło przez poufne, wiadomo, 0715 i tutaj mamy możliwość aktualizacji. Dobra, to teraz przechodzimy sobie tutaj do katalogu. Najlepiej zaznaczyć. Na krótko, na szybko wysyłamy do naszego pendrive'a. Albo mojego, nie naszego. <laughs> Tak ma wyglądać na pendrive'ie. Łapiemy w rękę i idziemy do falownika. Oto nasz pendrive z naszym firmware'em, albo moim, albo nieważne. Aplikujemy go tutaj w złącze USB. Czekamy na wyświetlacz. Tutaj nam się pojawi USB. I jest. I wczytało. Teraz tak, to co mówiłem o wyłączeniu wszystkiego i wszystkich urządzeń, najlepiej sobie w domu, bo wyjście load zostanie wyłączone. Tutaj nie będzie problem. Zresztą zauważycie zaraz, jak światło zareaguje. Ale przechodzimy. Mogliśmy jeszcze, właśnie, no to tak trochę poplątanie będzie. Mogliśmy sprawdzić też, jaką wersję firmware'u mamy w tym momencie. I tutaj oczywiście klepanko kodów.
I teraz, jak widać, jest wersja V07, a wgrywamy dziesiątkę. Safety parameter, no to tutaj już wcześniej miałem i to tak było właśnie to 0.12.003, bo to z polskiej dystrybucji był i tak weryfikowałem. W sumie chyba najlepiej mi się <laughs> zachowuje ten safety właśnie przy tym 0.12.003. A nie weryfikowałem do końca, co tam jest. No w sumie wiem, ale tak troszkę. Nie wiem, no, i znowu poplątanie. Dawno nie nagrywałem. Bywa. Dobrze, i teraz jeszcze raz software update. Oczywiście to samo hasło i zaczyna się update. Sam wykrywa to, co jest na pendrive. Jeżeli jest katalog poprawny, to nic więcej nie robimy. Ja tutaj na wersję V10 już aktualizowałem. Upgrade da się robić, downgrade też się da robić. To znaczy możemy zejść w dół. Tutaj, o, właśnie jak zauważyliście, w trakcie wyłączył wszystkie wyjścia load. Dlatego nie wiem, czy dobrze by było, żeby była podłączona bateria, bo na pewno też ją tak fizycznie odpina stycznikami, także lepiej chyba nie kombinować. No, a wracając tutaj do obniżenia, tak, firmware'u, jeżeli mamy V10, na V7 też jest opcja właśnie zejść. Myślałem, że zepsułem falownik, ale to trzeba robić dwa razy. Przy pierwszym jest niepowodzenie, zresztą tego nie będę nagrywał, bo żeby ktoś sobie nie popsuł, ja testowałem dosyć mocno, ale jest niepowodzenie i trzeba ponowić, bo część firmware'u wchodzi, no tutaj nie wiem, co tam się jeszcze dzieje, ale działa. Teraz idziemy do góry z firmware'em, także zresztą tak jak widać, mam nadzieję, że widać. Ostrość jakaś tam powinna być. Trochę ciemno się zrobiło, ale i czekamy. Dosyć, dosyć długo to trwa. No właśnie. I teraz mamy pełny restart. Falownik się zrestartował. O! I wróciło. Oczywiście ten błąd, który wyświetla, to jest błąd ręcznego. O, wentylatory startują. Test taki podstawowy. Za każdym razem ten test jest zrobiony.
I teraz sprawdzimy, jakie błędy. Jest zdalne ID 162, zdalne wyłączenie, to znaczy wyłączyliśmy go ręcznie. Dobrze, i teraz w sumie mamy po aktualizacji, pasowałoby jeszcze safety parameter. I teraz tutaj wybieramy sobie, możemy sobie regulację wybrać, ale nie zawsze one są dostępne, bo przy wcześniejszych firmware'ach tego nie było i trzeba było jednak z USB. No, wybieramy z USB i troszkę tego mamy do przerzucenia, bo potrzebujemy 0,12, to była Polska. A właśnie. I tutaj w najnowszych, tamtych, tam w datasheetie w sumie były jakieś tam dziwne opisane, ale są tylko dwa do wyboru i wybieramy 12003. Sukces. I już mamy nasze parametry bezpieczeństwa zmienione. A tutaj te parametry bezpieczeństwa, no to chyba każdy wie, one się odnoszą właśnie napięcia w sieci, częstotliwości, w jakich zakresach falownik ma pracować, żeby było zgodnie z przepisami w Polsce. I jak już mamy to zrobione, to co? To teraz pasuje nam włączyć stronę DC. Ja mam jeszcze strażaka założonego, także musiałem go uruchomić sobie. I teraz on. Wchodzimy do zakładki Advanced Settings i uruchamiamy nasz falownik on. I w tym momencie czekamy. Już wiadomo, że błędów już nie pokazuje. I teraz ten tryb standby to jest chyba 60 sekund do uruchomienia. Możemy sprawdzić, co się dzieje w sieci, jakie napięcia. Tutaj w tej wersji dosyć dużo się pojawiło. Bateria jest nieuruchomiona. Taki szybki, chaotyczny był ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli chcecie, żebym więcej takich może nagrywał, to tak testowo nagrywałem dzisiaj. Jednak faktycznie nie nadaje się do nauki, no ale trudno. A kto jest... Znaczy mam nadzieję, że jesteście w stanie to zrozumieć, co ja tutaj pokazywałem i jak to można szybko zrobić. Oczywiście to wszystko jest też opisane w instrukcji, tutaj nie ma żadnej filozofii. Sofar chyba też puszcza jakieś tam instrukcje swoje. Nawet jeszcze nie oglądałem, nie patrzyłem, bo bardziej sprawdzam sobie sam.
Także jeżeli się podobało, łapka w górę. Jeżeli się nie podobało, bardzo mi przykro. A jeżeli chcecie następne takie, może w komentarzach napiszcie, tak postarałbym się może jakąś listę zrobić, bo ja nigdy się nie przygotowuję do tych filmów, a tak z głowy na szybko i chaotycznie. Dużo wiadomości bym chciał na raz przekazać, a jakoś mi nie wychodzi, bywa. Co jeszcze? Chyba tyle, chyba tyle. W tym momencie falownik czeka, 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 żeby się uruchomić. Aha, nie zobaczył. <laughs> PV, <laughs> zaraz zobaczymy. Także w trybie sieciowym już można sobie działać, nawet bez baterii, można się przygotować, jeżeli ktoś nie chce baterii, może też sobie wystartować ten falownik w normalnym trybie sieciowym i też będzie on działał, a będzie przygotowany na to, żeby kiedykolwiek później, a jak już się wyjaśnią, to wyjaśni się ogólnie sytuacja z tym, co się dzieje teraz, z rachunkami, z tymi rozliczeniami, co ja nie mam zielonego pojęcia, jak to działa. Na kanale chyba Sławka, tam Sławek dosyć fajnie to opisuje. Mam nadzieję, że jeszcze będzie dużo filmów właśnie na temat, jak to działa. To tam się będzie na pewno można więcej dowiedzieć. No, tak to na dzień dzisiejszy. Na razie, cześć.